Dzień dobry, dzień dobry. Mamy dzisiaj poniedziałek i jest osiemnasta, więc gramy duele. Zaczynamy od pojedynku z Portugalczykiem. Gramy sobie na początek moving i mamy tutaj jakąś Europę. No zdecydowanie jest to Europa. Ja bym na pierwszy rzut oka podejrzewał Hiszpanię, jakąś bardziej północną. Pójdziemy sobie w tym kierunku, no i zobaczymy, co to jest. Troszeczkę nietypowe miejsce. A nie, to są Włochy jednak, bo we Włoszech są dwa razy, znaczy z dwóch stron są te niebieskie unijne paski. Może on jeszcze się nie zorientował, ale Włochy są jednak takie podłużne, więc ja się boję strzelać w jakieś dokładniejsze miejsce. No, a nie będziemy tacy agresywni, bo to jest pierwsza runda, więc tutaj nie ma co, pochodzimy sobie. Tam były dwie odnogi, takie pamiętam, i tutaj chyba by było lepiej pójść. Zobaczymy, może będzie jakaś nazwa miejscowości i czy tu jest rzeczywiście włoski, czy to auto nie przyjechało z innego kraju. Serię, coś tam, coś tam zakończone na i, więc to jest język włoski. O, co tutaj leci? Czy to jest dzierzba? Tak, chyba tak. Wydaje mi się, że to jest dzierzba jakaś. E, dobra, no nie wiem, gdzie to jest. Strzelam raczej bardziej północną część Włoch, ale naprawdę nie wiem. Może to być równie dobrze na południu. Po prostu taki krajobraz mi się tu kojarzy. I nie, to było bardziej na południu, całkiem niedaleko Rzymu. Dobra, tutaj mamy chyba kenijski samochód, z tego co pamiętam. Nie, chwila, dobra, bo w Kenii... Nie, to jest Nigeria, bo jedzie za nami Toyota. No dobra, rzeczywiście to będzie Nigeria. Myślałem, że mamy jakieś góry w oddali, ale raczej nie. Dobra, no nie wiem raczej, gdzie to będzie w Nigerii. Strzelimy sobie po prostu tutaj. Może on nie zna tej mety z samochodem i będziemy na to liczyć. On strzelił praktycznie w dokładnie to samo miejsce, co my i bardzo blisko było. Okej, tutaj jest znowu jakaś Europa zdecydowanie. Tak kurczę, na początku raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Eee, pomyślałem o jakiejś... Chwila, są takie niedokończone domy, więc to by mogła być Rumunia, nie, tfu, Serbia albo Chorwacja. I rzeczywiście to pasuje do takiego serbskiego krajobrazu. Wydaje mi się, że właśnie takie znaki e, przejścia dla pieszych też są w Serbii. No, wygląda to dosyć serbsko, nie zobaczymy, co tam jest napisane. Zobaczymy chociaż jakiś alfabet. Oj, chyba nie zobaczymy, co tu jest dalej napisane. O, tutaj, nie, tutaj liczby, liczby. I, Serbia, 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 tutaj. No i to było w Chorwacji, ale mimo to byłem bliżej od niego. Bardzo dobrze poszło. Okej, tutaj mamy takie żółte linie. Hmm. Mamy na południu, no kojarzy mi się to z Europą. Kurczę, takie znaki. Nie, może to są Stany Zjednoczone jednak, nie jestem pewien. Nie no, te drzewa wyglądają jakoś tak raczej nieeuropejsko. Nie no, ale dobra, ten dom jest z kolei bardzo europejski. Ale ten samochód nie. Nie, dobra, chyba to nie będzie Europa. Kurczę, może to jakaś Kanada? Nie wiem, pójdę trochę w tym kierunku jeszcze. Tu jest jakaś tabliczka, może zobaczymy, co tu jest napisane. Belanger Creek.
No nie wiem, ja bym strzelał Kanadę raczej. Belanger Creek, nie wiem naprawdę, gdzie to będzie. Coś mi się kojarzy z tym regionem tutaj. Bardziej bym powiedział, że to będzie Kanada. Strzelimy sobie powiedzmy tutaj. Może nawet dalej, ale nie, dobra, bezpiecznie, bezpiecznie, zostajemy tak. I bardzo dobrze, że tak zostałem, bo bym więcej punktów stracił. To było jednak na samym środku Kanady. Dobra, piąta runda, od razu mamy plakat wyborczy tutaj. Selamat Hari Raya. No to jest taki język, co się wydaje, jakby to był malezyjski chyba. Ten malezyjski to jest taki język, co dla mnie ma podobny vibe jak węgierski. To znaczy, że te słowa jakby da się przeczytać, jestem w stanie je przeczytać, ale to wszystko brzmi kompletnie niepodobne do czegokolwiek, co znam. No nie, tutaj nic też nie ma. Czy to nie mogą być Filipiny ewentualnie? Kropka com. Ale nie, tu są panie w hijabach chyba, tak to się nazywa? Więc może to jest Indonezja. Labuhan Lalar. No nie, raczej się nic dalej nie doczytamy. Jest górzyście dosyć. Nie wiem niestety, gdzie w Indonezji jest górzyście. Ale powiedzmy, że strzelimy sobie na tą Javę, Jawę, na tą główną wyspę. I bardzo dobrze, byliśmy jednak trochę bardziej na wschodzie. Okej, to jest tak na pierwszy rzut oka bym powiedział, że Nowa Zelandia. Zobaczymy. Jedzie po lewej stronie, więc rzeczywiście, nie wiem dlaczego miałem tutaj vibe Nowej Zelandii. Teraz tak nagle poczułem vibe, jakby to mogła być R P A, ale nie jestem pewien. Dobra, tu jest taki język, co wygląda jak ten Afrikaans, czy jak się nazywa ten taki język germański używany tam. Nie no, wydaje mi się, że to będzie R P A, to by pasowało. Kojarzy mi się to jakoś z tymi regionami, tak powiedzmy tutaj. Może dam bardziej bezpiecznie w tym miejscu i zobaczymy. Oj, no i niestety to było niedaleko Johannesburgu i on był bliżej i znacznie bliżej, aż prawie trzy tysiące damage'a zadaje. No już jest taka runda, że damage leci solidny. Dobra, no i to nawet by mogła być Polska, ale nie, chociaż trochę dziwnie na Polskę. Pójdziemy w tym kierunku. Zobaczymy, śmiesznie tutaj widać, w którą stronę auto jechało, bo ten dym się tak podniósł. Nie no, to serio by mogła być Polska, ale tak troszeczkę jest tutaj zbyt, zbyt surowo, bym powiedział, na Polskę. Więc bardziej bym strzelał może jakieś kraje bałtyckie albo Finlandię. Nie wiem, zobaczymy tam jakikolwiek napis. O, i tutaj chyba coś będzie. I raczej to nie będzie Polska. Wydaje mi się, że inny napis, inny znak byłby w Polsce. Mamy tutaj Saint Magnus Piste. A nie, dobra, to jest po francusku napisane. Dobra, no rzeczywiście coś mi nie grało, że to jest, że to nie jest polski krajobraz, ale w życiu bym nie strzelił, że to jest na południe od Polski, a nie na północ. No dobra, może on tego nie znalazł, będziemy na to liczyć i strzelimy sobie, nie wiem, gdzie jest zalesiony region Francji. Tutaj wygląda. Okej, dobra, on myślał, że to jest Kanada, a jednak byliśmy tutaj, troszeczkę bardziej na południu, ale tym jednym strzałem praktycznie wygrywamy. I ja mam wrażenie, że ja mam po prostu farta w tym GeoGuessrze, naprawdę. Dobra, lecimy jeszcze raz na movingu, potem sobie zagramy jakiś no move i gramy z Holendrem. Mam jakieś problemy z polszczyzną, jeśli chodzi o nazwy narodowości z jakiegoś powodu. Ale to jest Holender, zdecydowanie. Dobra, to są... Mm, ojej.
Chwila, żółte, żółte są w Szwecji i chyba w Norwegii, co nie? Wydaje mi się, że tak. Dobra, tam dalej mamy jakieś drogowskazy i zobaczymy już, co to będzie. pięćdziesiąt i Staladen to wygląda raczej jak Szwecja. pięćdziesiąt i sześćdziesiąt trzy. Coś mi się kojarzy. Nie, no to będzie Szwecja, to będzie Szwecja. Nie wiem gdzie. pięćdziesiąt, sześćdziesiąt sześć, ale się trafiło, ale nie widzę sześćdziesiąt trzy. Tutaj jest gdzieś. Tutaj? W tym miejscu? Dobra, ładnie poszło, ale miałem farta akurat, że tutaj trafiłem. tysiąc pięćset damage'u na początek, pięknie poszło. Okej, no i o Jezus, ale ziemia taka. Po tej ziemi na pewno by się dało coś powiedzieć. To wygląda w ogóle, jakby to nie była ziemia, tylko taka glina czy coś takiego. No to jest jakaś Afryka raczej, nie? E, tutaj ten pan jaki ma kolor skóry? A nie ta pani. Hmm. Dobra, nie ma takiego koloru skóry, jaki bym oczekiwał. Kurczę, co to jest? Czy to są jakieś Filipiny w takim razie? Ale dziwne. Czy to jest Kitku? To jest Kitku. Wspaniały. O Boże, on poluje na ptaka. Co to za scena? Czy dalej zobaczymy ciąg dalszy? Nie, tu się cofnęliśmy w czasie. Ja chcę zobaczyć ciąg dalszy. Co się stało? Kurde, on strzela. Ciekawe, czy ptaszek przeżył, czy został upolowany. No dobra, nie, nie wiem, gdzie to jest. Yy, powiedzmy, że Filipiny. Jak nie wiem, co jest, to znaczy Filipiny. Ojoj. Dobra, <laughs> nie, to była Brazylia. No na szczęście nie dostaliśmy tak dużo damage'u, ale za to zobaczyliśmy Kitku. Okej, tutaj mamy od razu też, tak pomyślałem, że to by mogła być Francja, ale chyba nie. New, dobra, United Methodist Church i to będzie Wielka Brytania. sześćset pięćdziesiąt S i co tam jeszcze było? I czterysta dziewiętnaście E. Chwila, czy takie numerki są w ogóle w Wielkiej Brytanii? Czy to w takim razie nie będzie jakaś Nowa Zelandia? Kurczę, nie, dobra, to jest dziwny przypadek dosyć. Okej, tam mamy jakiś chyba, to będzie speed limit taki amerykański. Okej, dobra, ale nie wiem, jakoś bardzo ten krajobraz dla mnie wyglądał, jakby to mogło być w Wielkiej Brytanii. No dobra, i nie kojarzę tego z żadnym stanem, niestety, no ale wydaje mi się, że to mogłoby być raczej bliżej niż dalej Europy. Strzelimy sobie gdzieś tutaj koło Pensylwanii. Okej, i byliśmy w Indianie, ale generalnie jak jest podobny krajobraz do europejskiego, to wydaje mi się, że jest tutaj ten region Stanów Zjednoczonych. Nie wiem, czy on ma konkretną nazwę. Okej, to jest jakaś Hiszpania? Nie, chyba nie Hiszpania, ale coś... Takie słupy trochę argentyńsko mi wyglądają, ale zobaczymy zaraz, co to może być. E, nie, jesteśmy w Unii Europejskiej, znaczy no w Europie. Esfane Market. Okej, dobra, czyli to jest Turcja, dlatego że mamy takie i z kropeczkami. To jest Turcja, no i zaraz zobaczymy. Chyba widzimy tam morze, które jest na południe. To może jesteśmy w tym, w tej Antalii? W ogóle zawsze jak ktoś mi mówi, że jedzie na wakacje do Turcji, to mam wrażenie, że wszyscy jeżdżą tylko do tej Antalii i nikt nie był w żadnym innym mieście w Turcji, tylko tam. No dobra, ewidentnie mamy tutaj to morze.
które jest na południe. Kurczę, jakby zobaczyć trochę bardziej kształt tego morza. Ja nie wiem, jak daleko my możemy dojechać tutaj do wybrzeża. No ale to wygląda, kurczę... Książulo miał taki jeden filmik, że był właśnie chyba na południu Turcji, mi się wydaje. I chodził tak po tym miasteczku i ten jakiś pan mu robił taką, taką pizzę turecką, coś w tym stylu i to wyglądało dokładnie tak jak tutaj. No dobra, wydaje mi się, że to nie będzie, e, nie będzie Istanbul, chociaż kurczę, mógłby być, to też ma morze na południu. Ale czy przez to morze, wydaje mi się, że przez to morze byłoby widać, co jest po drugiej stronie, a tutaj mnie bardziej kusi, żeby dać powiedzmy jakąś taką mniejszą miejscowość tutaj. Może coś w tym stylu? Alania. Zobaczymy. Oj, nie. Kurczę, on tak samo myślał, a to jednak było tam. No myślałem, że będzie po drugiej stronie widać tutaj to morze, niestety. No i to miejsce... Kurczę, to się obawiam, że mogłaby być jedna z tych tak... Oj, co to za flaga? Nie mam pojęcia, co to jest za flaga. Jestem słaby z flag bardzo, naprawdę. Ale tej w ogóle nawet nigdy na oczy nie widziałem. Nie, to nie wiem, to jest... To widziałem. To, to mogłaby być jakaś, nie wiem, Malezja, coś takiego? Nie wiem, nie wiem, co to jest. Muszę się podszkolić trochę z tych flag, ale tego w życiu nie widziałem na oczy. No nie wiem, co to może być. Może to jest, kurczę, flaga jakiejś wyspy konkretnej. Co tutaj mamy? To wygląda trochę, jakby to była Indonezja albo Malezja, nie wiem. Okej, i byłem nawet bliżej od niego. Ciekawe, co to była za flaga. To była rzeczywiście flaga Malezji w takim razie, ta z paskami biało-czerwonymi, ale ta druga nie mam pojęcia. Może flaga po prostu regionu. Okej, to jest na samym początku pomyślałem, że to mogłaby być Brazylia, ale raczej nie. To wygląda mi bardziej azjatycko tak po chwili. Nie wiem, czy iść w tamtym kierunku. Chyba w drugim pójdę, bo tam już nie wiadomo, jak blisko jesteśmy od budynków. Czy to jest jakiś cmentarz? To mi się trochę kojarzy z takimi e, cmentarzami meksykańskimi. Kurczę, może to jest podpowiedź? Słońce jest na południu. Dobra, to będzie szalony guess, ale, ale tak zrobię. Bo jest takie, nawet było w tym filmie Pixara Coco, że oni mają to Dia de los Muertos czy coś takiego i tam zapalają te świeczki i rzeczywiście, dobra, to było to. Ale byliśmy jednak bliżej Yucatanu. Ale okej, jestem dumny z siebie, że zgadłem po te, takich e, nagrobkach. Dobra, no i tutaj mamy, co to będzie? Jeżdżą sobie po prawej stronie. Mamy tutaj Computación. Chwila, jest czarny tył auta, Boże, które to było? Chwila, czarny to jest Chile, Boliwia albo... Gdzie Chile? Nie, czarny to jest Argentyna i Urugwaj. Jezus, czemu ja nie mogę to zapamiętać? Czarny to jest Argentyna i Urugwaj. A biały to jest Chile, Boliwia i, i coś tam jeszcze. Czarny, Argentyna i Urugwaj. Czarny, Argentyna i Urugwaj. Dobra, to jest co, Lesoto jakieś? Albo R P A bardzo niedaleko Lesoto.
On jedzie po prawej stronie, co jest trochę niepokojące w takim miejscu. Chwila, co? On też jedzie po prawej stronie? O co chodzi? Kurde, nie, to chyba będzie ostatnia nasza runda, bo ja nie wiem naprawdę, gdzie to jest. Może to jest jakiś, kurczę, Meksyk? Albo Hiszpania? Nie, wiecie co? Ja strzelę w Hiszpanię. Naprawdę nie wiem. Oj, dobra, Meksyk, kurde. On był trochę bliżej, prawie nas zabija. Szkoda, że w ten Meksyk nie trafiłem, bo myślę, że bym wygrał tym. No nie wiem, czemu tak w ostatniej chwili pomyślałem o Hiszpanii. Dobra, to jest parę mamy, a nie alto. To raczej jest Brazylia, tak wygląda trochę. Co tutaj będzie napisane? Ale nie mamy czarnego z tyłu znaków. Silos Cargill. Silos Cargill. Dobra, tutaj mamy biały, chwila, <laughs> czyli biały to jest Chile i Boliwia. Dobra, czyli to będzie Chile, tutaj jednak Boliwia. Kurde, dobra, ale przynajmniej teraz zapamiętam. Biały Chile, Boliwia, czarny Argentyna, Urugwaj. Tak, należało, należało mi się za to. Dobra, i jeszcze raz chyba z movingiem lecimy, nie chce mi się dzisiaj grać, raczej no move. I gramy z Amerykaninem. Dzień dobry, Amerykaninie. I tak, to wygląda na pierwszy rzut oka nawet trochę polsko mi wyglądało, ale nie, no ale raczej ewidentnie to będzie Europa. Mamy żółte blachy. Czy to będzie Holandia po prostu? Co tu jest napisane? Nie, dobra, to będzie Wielka Brytania. Nie wiem, gdzie dokładnie. Nie, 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 nie Wielka Brytania. Dobra, Luksemburg to był, okej. Ale i tak dobrze, że w ostatniej chwili zmieniłem. Ten Luksemburg jest nowy dosyć w GeoGuessrze, nie? On też ma żółte blachy. Dobra, tutaj mam jakąś Portugalię, tak na pierwszy rzut oka? Nie, nie, tutaj mamy niebieski, niebieski, Ranchito, El Ranchito, to nie brzmi włosko, szczerze mówiąc. Atafisi Informazioni, <laughs> serio, to wszystko się kończy na i. Eee, no nie wiem, nie wiem, gdzie to będzie. Strzelimy sobie, kurczę, no wszystko tu ma taki klimacik, jakoś tutaj, tam gdzie poprzednio byliśmy, powiedzmy. Nie, i byliśmy w ogóle na wysepce takiej, nawet nie wiedziałem, że tu jest taka wysepka. To się wydaje... Kurczę, nie, nie wiem. Oj, Kampung Intan Sempona. On trochę agresywnie gra, no ja nie wiem, co to będzie. Też mi się wydaje, że jakaś Malezja, damy sobie tutaj. Oj, dobra, to chyba była Malezja, ale najbardziej zachodnia, najbardziej wschodnia, jak tylko mogła być. On dosyć agresywnie gra, więc tutaj musimy zaczynać bardzo intensywnie rundy. E, Okej, tutaj są jakieś flagi, ale to chyba nie są flagi kraju, tylko jakieś takie... A nie, dobra, to jest flag... Chwila, czego to jest flaga? Dobra, no tutaj mamy co? On od razu już strzela. Nelson Chili, coś tam, Fiel, czy rzeczywiście jest ten... O, nie widać w ogóle auta. Kurczę, nie, nie wiem, co to będzie. Oj, nie, i Peru to było. Kurczę. Nie, nie, nie zdążyłem się nawet rozejrzeć, już mnie zestresował, bo od razu po prostu strzelał. Dobra, dobra, tutaj mamy dżinsy, ale to jest Ukraina. Może on nie wie, że to jest Ukraina. Strzelamy po prostu w Kijów i tak dalej. Może on strzeli w Rosję, nie będzie wiedział. Kurde, już się bałem przez sekundę, że to jest Kirgistan, ale nie, dobra, była Ukraina. Bo dżinsy by się trochę inaczej pisało po rosyjsku, dlatego wiedziałem, że to jest Ukraina. No i to, co to jest, co to jest? Chwila, tu jest, yy, czy to jest Izrael? Taki krajobraz w Izraelu?
Chwila, czy jedzie za nami Suzuki Swift? Nie jedzie, więc to jest Izrael. Może tu jest Izrael, no i nie wiem gdzie. Strzelimy sobie może jakoś tutaj? Aj, no kurde, kusiło mnie, żeby dać tutaj bardziej na północ, ale jednak tego nie zrobiłem. <laughs> Ale podoba mi się czasem taki bardziej dynamiczny pojedynek, że nawet nie daje czasu się namyślić przeciwnik. Oj, co to będzie? Tutaj mamy coś napisane na tym worku. Composti Roda. W dzisiejszym odcinku strasznie często trafiam na Indonezję, czy coś w tym stylu. Rahajengga. Muszę się nauczyć rozpoznawać wreszcie tę Indonezję od, od Malezji. Chwila, no ale tam była pani chyba w hijabie, tak mi się wydaje, więc strzelimy, że to będzie Indonezja, powiedzmy, jakoś tutaj. I nie, byliśmy też bardzo blisko miejsca, gdzie byliśmy poprzednio jednak. No zostało mi niedużo życia, ale no to jest taki etap gry, że po prostu wy-, wystarczy, że raz się ktoś wyłoży i już jest wygrana. Dobra, no tutaj czy to znowu są Włochy? Chyba jest niebieski z dwóch stron, tak mi się wydaje. Chwila, tutaj nie. Nie, to nie będą Włochy. Nie, to w ogóle nie jest Europa. Co to jest? O Jezus, nie, zgłupiałem kompletnie. Nie wiem. Okej, dobra, no tak na ostatni, w ostatnią chwilę strzeliłem znowu w tę Malezję, ale nie, nie, to było dziwne miejsce, w ogóle się... Chwila, bo tam były czarne blachy. A czarne blachy są w Indonezji i Malezji właśnie? No dobra, tutaj pamiętam, że te słupy kiedyś umiałem, co one oznaczają, ale nie wiem, co to jest teraz w tej chwili. E, Contro Privado de Casa. Czy to znowu są Włochy? Oj. Casa? Dlaczego casa? Jest kasa po hiszpańsku. No nie wiedziałem, trudno. No i niestety dzisiaj kończymy na przegranej. Dzisiaj średnio poszło. Czy ja przegrałem wszystkie trzy, czy tylko dwa? Nie wiem, no ale dobra, się nauczyłem. Jest czarny w Argentynie i Urugwaju, a biały w Chile i Boliwii. Dobra, dzięki wam wielkie za oglądanie. Kolejne duele będą za tydzień w poniedziałek o osiemnastej, jak zawsze.